No, udało mi się teraz ściągnąć trzydzieści sześć centymetrów. Wcześniej go miałem na gumkę żółtą, puknął. Po dwudziestu minutach puknął na białą. A teraz mi wziął na woblera Dorado, głęboko schodzącego inwanderka. O, wypuścimy rybeczkę, niech sobie płynie. Piękny jak na tą porę roku, grubiutki. Jeszcze pokażemy przynętę na głębiej schodzącego, bo wcześniej miałem za małą główkę. O, proszę, na takie Dorado. A wziął mi z tego miejsca. No to dalej do roboty. A jeszcze wcześniej wyjąłem trzydzieści jeden centymetrów, ale na żółtego paproszka.